Yo, siemanko, z tej strony SmileSlow! I dzisiaj będziemy robić nielegalne wojny! Nie pytajcie, co to za napis w Gwiaździe Śmierci. Tak, nielegalne wojny gangów, ale na wyższym poziomie. Nielegalne wojny brainrotów. Zapraszam do sklepu SmileSlow Team! Zawalczcie o Smilandię w grze Clash of Clans i World of Warcraft. Jeszcze w ogóle ktoś w to gra? Pewnie nie! Dobra, wracając. Dzisiaj robimy wojnę. Nie kilkunastu gangów. To będzie gruby odcinek. Jeszcze tylko przypominam, że wpadnijcie na mój sklep smilandia kropka p l SmileSlow Team. A teraz robimy wojnę, nie przedłużając. Kupujcie mój merch na SmileSlow Team. Nie przedłużając, robimy wojnę. Bombardilo, krokodilo, stralalo, tralala.
Bombardiro crocodilo.
Trallallero trallallà.
Bombardiro crocodilo.
Ja nie mogę, ciekawe jak to wygra. O mój Boże, ale fascynująca walka. Ja pierdziu, wow! Jaka walka! Wow! Niesamowite! Absolute cinema! Wow! Dobra, teraz brr brr patapim!
Bombardiro crocodilo.
Wow! Dobra, teraz garam, mararam, raram, mararam, a dobra.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Uuu, ale super walka!
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Pamiętajcie, kupujcie mój merch! Jedyne dwieście złotych! Zegarek z temu, polecam!
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung
A macie teraz
Garam mararam raraman
perkuntung.
Trulimero, Trulicina!
mararaman dan madu dung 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 tak tuntung
Trulicina.
I trik, trak, bara...
perkuntung.
Dobra, nieważne.
Trik trak barabum.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak
Trik trak barabum.
Ale walka!
tuntung perkuntung.
Ballerino lololo chętnie się przyłączy.
Ballerino lololo.
Ballerino lololo.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Wow! Kupujcie mój merch! W Gwieździe Śmierci! Dobra, nie będę was zanudzał brainrotem, bo nie kupiliście wersji premium. Tak, wersja premium tego filmu jest dostępna dla wspierających. Jedyne dwieście złotych miesięcznie na SmileSlow Team! Wal, zawalczcie o Smilandię! Dobra, wracając do walki. Wow. Ta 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 Zachór! Ale walka!
Ballerino lololo.
Sahur, sahur.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
O, mam teraz coś ważnego, coś superanckiego. Przenajważniejszą histo- postać w Brainrotach.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung
Du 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 Zachór!
Tung tung sahur.
perkuntung.
O kurde.
Tung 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 sahur. Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Jeszcze mam to co... Hero... Nie będę to próbował czytać. Wpadajcie na mój sklep! SmileSlow Team! Dobra, tung tung tung, dajesz radę!
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Nie! Tung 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 Zachór! O mój Boże!
Garam mararam raraman mararaman
Wpadajcie na mój sklep!
Ballerino Lololo.
dan madu dung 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 Tak tuntung perkuntung.
Nawet nie wiem co to. Ale nieważne, wpadajcie na mój sklep SmileSlow Team!
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Zawalczcie o Smilandię! To już dzisiaj dziesiąta rekla...
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung
Co tu jest za chomik?
Ballerino lololo.
dung tak tuntung perkuntung.
Dobra, mam Nuclearo Dinosaura.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Nuclearo dinosauro. Ballerino dinosauro.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung. Garam mararam raraman
Nuclearo dinosauro.
Ale lamus.
mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Eee. Ale
Nuclearo
Ballerino garam
bambik.
dinosauro.
mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Zleć tu.
Ballerino Lololo.
E, gdzie on jest?
Nuclearo dinosauro.
O kurde! A! To jego nie miało być na filmie. Dobra, to się powycina. Teraz Game Mode Creative. Gdzie jest ten ten Nuclearo Dinosaur? Dobra.
Ballerino Lololo.
Mhm, tego się nie powie.
Nuclearo dinosauro.
A, mhm.
Ballerino lololo.
Przecież mam ten po angielsku.
Nuclearo dinosauro. Ballerino lololo.
Flint and Steel. Co ja mogłem to od razu wpisać, dobra.
Nuclearo dinosauro.
Ballerino lololo.
Dobra, teraz trochę ten. No jest, Nuclearo Dinosaur. O kurde.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Nuclearo dinosauro. Ballerino Lololo.
O mój Boże, Nuclearo Dinosaur mi niszczy moją gwiazdę
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung
Nuclearo
śmierci.
dung dung tak
dinosauro.
Eee, to się wyrzuci.
tuntung perkuntung.
Ballerino Lololo.
Niszczy moją gwiazdę śmierci.
Mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Wpadajcie na mój sklep smilandia kropka p l kropka w w w kropka org kropka wirus dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Jak chcecie więcej takich
Garam mararam raraman mararaman dan
Nuclearo dinosauro.
filmików, to subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, portfel pay, PayPal, yy, to się powycina.
madu dung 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 tak tuntung perkuntung. Nuclearo dinosauro.
Yy, więc to by było dzisiaj na tyle. Kto wygrał? Nuclearo Dinosaur. Jeśli chcecie więcej takich wojen brainrotów, to wpadajcie na mój kanał. I pamiętajcie, kupcie wspierającego jedyne dwieście dwadzieścia osiem złotych tygodniowo. Pamiętajcie, SmileSlow Team! Walczcie o Clash of Cla-, e, znaczy o Smilandię! Jak tam było? E, e, nie, nie wiem, jaki tam miał pow-, przywi-, jak, jak się w ogóle żegnałem? Nie pamiętam. To jest nieważne, bo dawajcie mi swoje pieniądze! Nara!